Siedem. Siemanko, siemanko. Jak to po dobrym treningu przystało, trzeba się najeść bananów. Ja akurat dzisiaj sobie odpuszczam. Bo już jestem za gruby. Ale kolega tutaj robi masę, więc niech mu będzie. Smacznego. Teraz jesteśmy tacy wielcy, że już przestajemy się mieścić w kadrach. A Michał jak zeżre kolejnego banana, to już chyba eksploduje. Czego się nie uczesałem? Dobrze było. Nóg nie będziemy wam wszystkim tutaj pokazywać, bo zachowamy to dla siebie. Tak się właśnie złożyło, że po treningu staliśmy się głodni. Należy więc zjeść podwójnego hamburgera, czyli razem ile? trzysta sześćdziesiąt gram szwajcarskiej wołowiny. Popijemy piwkiem i później pękniemy. Smacznego, Michu.